Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy tutaj na terenie, jak widać, budowy. Tu masę ziemi wykopano. Koparka jakaś przeszła. Ale co dalej będzie, to zobaczymy. Bo tutaj jest plac budowy, że tak powiem. Rozkopane wszystko. Idziemy dalej, zobaczyć, co tu jest to. Jeżdżą tutaj maszyny ciężkie. Teren zrównany. No tu mają stanąć 4 bloki mieszkalne. Niedaleko tego wieżowca, jak widać. Koparka jeździ. Koparka tu jeździ, nawozi ziemi. Znaczy piasek teraz biały wozi. Wysypują. No i tu pewnie jadą ciężarówki potem. Za jakiś czas. Obadamy, co tu się dzieje na tym terenie. O, tu jest osiedle przy ulicy Ugory i Zalesie. Wieżowiec stoi przy ulicy Zalesie, jak widać. To przejdziemy dalej. Zobaczymy, co tu jest. Cholera, akurat dzisiaj sandały założyłem, a tu piachu trochę co niemiara. O, łyżeczka. Łyżeczka się znalazła. Nawet jest łyżeczka. To niestety małą łyżeczką. Wychodzimy na drogę. Dalej. A tu jest ten teren budowy. Jak widać, piachu nawieźli. Dzieciaki tutaj mają boisko. Tu są działki. Kopara pojechała. No idziemy zobaczyć. W tym momencie zobaczymy, co tu się dzieje. No, jak widać, teren budowy tak wygląda. Tam jakiś samochód stoi. No, ciężarówki, koparka ładuje.
Schowamy się. Tu już wykopali takie głębiej. Aha, i ten piasek zabierają tam, teraz wywożą. A tam koparka ładuje na ciężarówkę. Jak widać, pojechała kopara. No i tam bierze piasek, tamtąd i wozi tamuj. Ona nabiera właśnie koparka do góry i ten piasek wywozi tamuj. Tutaj mamy rów z wodą, no i działka i domek, no. Działka i domek, no tak to wygląda. Czyli robota idzie na budowie. Ruszyła robota z budową. Droga rozjeżdżona przez ciężarówki, jak widać. Także jak widać, no, na wiosnę roboty ruszyły i dość idą do przodu, tak? 4 budynki powstaną. Idziemy z powrotem na plac boju. Dobrze jest, tutaj można przejść. Tutaj jest garaż, widać. Idziemy z powrotem. No tutaj ziemi miękkiej takiej jest trochę sporo. Ale tu ciężarówki też wjeżdżały, widać. Dawały radę. No. Tutaj jakiś kask czy coś w tym rodzaju. No, rozwalony garaż. No tu garaży jest dostatek. Idziemy dalej. Tu są właśnie domy na ulicy Ugory. No i komórki. Komórki są do rozebrania, bo postawili teraz metalowe komórki. Zamiast tych drewnianych. Drewniane są rozbiórki. Do rozbiórki. No, widać, że śmietnik zrobiony z komórek. Pełny.
No idziemy dalej. O, widać tą koparkę, co tam przedtem filmowałem, która ładuje na samochód. No tutaj śmietnik, a obok śmietnika jeszcze większy śmietnik. No tak to wygląda. Sortowanie odpadów się nazywa to. Się nazywa takie działanie. Idziemy dalej. No i tu widzimy już te zdjęcia, jak to będzie już, jak zbudują te domy. No zasypali pełną wywrotkę i teraz zakrywają to, żeby się nie wysypywało po drodze. Zielone spacery z psem. Proszę bardzo, tak to ma wyglądać. O, dokładnie. Tutaj te cztery domy powstaną. Cztery domy tak powstaną. I to będzie tak wyglądało. Jak na załączonym obrazku wieżowiec jest tam widoczny. Teraz jest tam. A to będzie później tak wyglądało. Dziękuję. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński dla Was.